Przyznam, że kiedy wybrałem się do kina na dwójkę Venoma, czyli Venom Let There Be Carnage, miałem wysokie oczekiwania. Okej, jedynka była wielkim hitem i ta dwójka już miała być rok temu, mniej więcej, potem przełożono, przełożono, przełożono i tak na dobrą sprawę kilka razy ten film był przekładany i mówię, kurczę, coś, a tutaj cały czas Andy Serkis, czyli reżyser, mówi, rzeczywiście jest dobrze, jest mocnie, fajnie, że przełożyliśmy, bo mamy moc, mamy czas na to, ażeby dopracować te efekty wizualne, które swoją drogą są naprawdę rewelacyjne, bardzo dobrze. Carnage to jest taka postać, według mnie zaraz, zaraz obok pewnie Lobo i no w wielu przypadkach Logana, czyli Wolverina, która jest szalona, która tak naprawdę gdyby dostała film od 18 roku życia, nigdy by nie płakał. Ten film dostajemy w kategorii PG-13, czyli 13-latek można na ten film pójść. Twórcy zapytani, czy będzie film od 18 roku życia, bo wiecie, Joker był 18, super film, udało się, Deadpool rewelacja, Logan i tak dalej, i tak dalej. Twórcy stwierdzili, że może, może, ale potem, kiedy już rzeczywiście stwierdzono, wiecie co, sukces tego filmu nie zależał od tego, że był od 18 roku życia. Pierwszy film o Venomie był od 13 roku życia, no więc tak samo będzie i tym razem, bo może to było sukcesem, a niekoniecznie wiek. No, trudno z tym, jakby to powiedział Piotr Bałtroczyk, polimeryzować, gdyż, no wiadomo, 13-latek weźmie tatę, weźmie mamę, oczywiście, że tak potem pójdzie, kupi koszulkę Marvela, kupi komiks o Carnage'u i rzeczywiście ta sprzedaż jakoś pójdzie, ale czy brakuje mi tego? Wydaje mi się, że Carnage to jest szaleniec, to jest wariat, powinno mi się wydaje być troszeczkę więcej niż 13, ale o tym za chwilę. Cześć, nazywam się Marcin Skruch i jeżeli lubisz takie recenzje, to pamiętaj o trylogii prawdziwego kinomaniaka, więc po pierwsze łapa w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby na bieżąco naduś dzwonek, a ja już przechodzę do recenzji. Fabuły nie będę zdradzał ponadto, co jest w zwiastunie i też jedna ważna rzecz, nie będę porównywał 1 do 1 komiksu do filmu, wiadomo, są dwa różne media, dwa różne nośniki, czasem napomknę, ale nie będzie rzeczywiście tego dużo oczywiście. Powiem tak, zacznę od warstwy technicznej, no po prostu jest poezja, jest rewelacja naprawdę. Tutaj sobie mam zanotowane, sobie patrzę, rewelacyjnie jest, naprawdę bardzo dobrze. Rzeczywiście, Andy Serkis to jest facet, który zaczynał jako aktor motion capture, czyli jeżeli pamiętasz Golluma z Władcy Pierścieni, jeżeli pamiętasz Caesara z Planety Małp, to rzeczywiście był Andy Serkis. Później oczywiście zaczął reżyserować filmy. Pamiętam jego debiut Breath, czyli Oddech z Andrew Garfieldem. Zaskakujące, bo facet, który robił w kinie akcji i sci-fi, zrobił dramat psychologiczny, zresztą bardzo fajny. Robiłem recenzję na poprzednim kanale, więc jak coś, to gdzieś tutaj się pojawił u góry odnośnik, możesz sobie sprawdzić, jak to się jadło. Ale rzeczywiście został wybrany z wielu reżyserów, ponieważ kiedy Ruben Fleischer nakręcił jedynkę, no stwierdził, ok, wrócę do dwójki, ale przeciągało się cały czas pracę przy okazji filmu Zombieland 2, Double Tap. Studio stwierdził, ok, bardzo byśmy chcieli coś więcej robić szybciej, ale nie możemy czekać. Więc było kilka osób. Travis Knight, Rupert Sanders, Rupert Wyatt i oczywiście udało się to, jeszcze Andy Serkis stwierdzili, ok, dobra, Andy Serkis, ty masz doświadczenie przy okazji CGI, czyli komputerowo generowanych efektów, ty będziesz dobry, ty będziesz świetny, tobie się powierzy tęże rolę. Ale wiecie co? Słuchajcie, ja bym wolał ten film nakręcić w Wielkiej Brytanii, bo on jest Brytyjczykiem, bo nie chcę z nas zbyt długo z rodziną rozstawać. Postprodukcję też byśmy tak mogli zrobić, a Sony na to, wiesz co, bo my ci nie mówiliśmy, ale właśnie my tak chcemy zrobić. Taki jest pomysł, gdyż taniej po prostu i tak dalej, więc rzeczywiście zrobimy tak. A co im się udało? Nakręcili film na 2 tygodnie przed tym, niż nim rozpętała się ta beznadziejna pandemia, która rzeczywiście na całym świecie szalała wtedy. Więc postprodukcja tak naprawdę była robiona via internet z Los Angeles do Wielkiej Brytanii i tak dalej, i tak dalej. Ale rzeczywiście wyglądało to dobrze, więc technicznie, przyznam szczerze, film jest bardzo fajny. Nie ma znaczenia, czy mówimy o Venomie, czy o Carnage'u, który no, ma różnego rodzaju, różne przebiera postacie, różnego rodzaju używa broni. Rzeczywiście, spokojnie w tym aspekcie jest to dobrze. No, jest jeszcze kilka innych rzeczy, ale niestety o nich nie powiem, bo nie chcę spalić fabuły. Co do jeszcze technicznych aspektów, to pomysłów było kilka. Po pierwsze, Carnage miał się już pojawić w jedynce, ale twórcy stwierdzili, nie, nie, na początek dajmy się widzom oswoić z tym, kim jest właśnie rzeczywiście Venom, tam wrzucimy mu jakieś Riota, mniej istotny, jak tak naprawdę potem Carnage będzie w dwójce, więc zrobi to w ten sposób. Po drugie, wszystkie kwestie Venoma Tom Hardy najpierw nagrał. Venoma, dobrze, nie tylko Venoma, nagrał sobie ładnie i cyfrowo i miał słuchawę w uchu
Słuchawkę. No także niby mam kontakt z bazą.
i spokojnie technik mu puszczał. Kiedy on grał swoje, to technik mu puszczał, więc rzeczywiście mógł bardzo dobrze, bardzo dobra mogła być interakcja. A dodatkowo Andy Serkis stwierdził, Carnage to jest taki psychol, to jest taki wariat, to jest taki szaleniec, więc my zrobimy w ten sposób, że te jego ruchy mają być takie trochę dziwne. I specjalnie pracował z aktorami od motion capture, z tancerzami, ażeby rzeczywiście w jakiś sposób uchwycić tą dziwność, inność Carnage'a. I muszę przyznać, że wyszło mu to rzeczywiście bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o kwestię aktorską, no oczywiście, że jest super, no oczywiście, że jest bardzo dobrze. Tom Hardy, zresztą dobrze wiesz, bo oglądasz pewnie moją recenzję, nie pierwszą, uwielbiam faceta. I to nie ma znaczenia, czy oglądam go w Bronsonie, czy oglądam go w Locke bodajże, czy w Mad Maxie, czy tutaj, on zawsze albo prawie zawsze jest bardzo, bardzo dobry. Więc rzeczywiście spisał się świetnie, super, bardzo dobrze. Woody Harrelson, w końcu zmienili mu tą bezczelną, wieśniacko wyglądającą perukę, którą miał w pierwszej części. Rzeczywiście dawno nie wyglądało dobrze. Tutaj reżyser powiedział, ok, jak najbardziej, damy radę, wszystko jest wycyzelowane, więc oczywiście, że tak. Wracają oczywiście nasi starzy, dobrzy znajomi, czyli pani Chen, wraca, była narzeczona, przepraszam, była narzeczona Ediego Brocka, jej obecny narzeczony i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te postacie, które znamy i kochamy z jedynki, jak najbardziej powracają. Ale też siłą rzeczy jest dużo nowych osób, nowych postaci i muszę przyznać, że to, co dzieje się w tym filmie, bardzo do przodu posuwa cały, może nie uniwersum, bo to dopiero 2 filmy, ale cały świat Venoma. Naprawdę do przodu, dużo się rzeczy dzieje. Można się domyśleć, zresztą sam Andy Serkis powiedział w wywiadzie bodajże rok temu, że bardzo chętnie nakręciłby trzecią część, bo on ma pomysł na to, myślał o tym, żeby wrzucić, co prawda jeden z mniej znanych, mniej istotnych symbiotów, czyli Grendel, to jest symbiot, który ląduje gdzieś tam w północnej Europie, mitologia oczywiście nordycka, Thor i te klimaty, ale zobaczymy rzeczywiście, czy to mu się sprawdzi. Jeżeli film zarobi, oczywiście, że tak, jeżeli recenzje będą odpowiednie, jeżeli łapy będą w górę tak jak powinny, to wszystko będzie się zgadzało. No ale skoro technicznie jest dobrze, aktorsko, pora na fabułę i tutaj muszę przyznać, że Tak mniej więcej w połowie filmu mnie zgubili. W sensie stracili. Carnage pojawia się, ja wiem dokładnie, może gdzieś mniej więcej pół godziny przed końcem. W ogóle film jest bardzo, bardzo krótki, zaledwie bodajże godzina 37 i tak naprawdę dostajemy tylko i wyłącznie w trzecim akcie tego Carnage'a, ale w pewnym momencie tak oglądamy, okej, no bo to jest, można powiedzieć, bromance. Skoro w jedynce Eddie Brock i Venom się poznawali, tutaj w tym momencie mamy, oni już z sobą żyją, tak? Muszą się dotrzeć, jak to będzie, co się mi podoba, jak wiesz, masz dziewczynę, masz chłopaka, pierwszy raz spotykasz się, no jak to jest, jak to wygląda, rzeczywiście trzeba się dotrzeć. I to samo jest tutaj. Aspekt komediowy jest świetny, bo rzeczywiście dograli to super. Zresztą sam reżyser powiedział, że wzorowałem się na takim filmie, właściwie serii filmów Dwaj zgryźliwi tetrycy. Rzeczywiście, żeby to tak wyglądało i jak najbardziej. Ta chemia między Eddie Brockiem oraz między Venomem jest, jak najbardziej jest, ale fabularnie tak oglądam i mówię, już no gdzieś około godziny się zastanawiałem, no już nie jest tak ekscytująco, nie jest tak fajnie. A sam Andy Serkis, reżyser, powiedział, że nie chciałem dawać zbyt długiego filmu, żeby było, oczywiście będzie tylko za 2 godziny, ale tylko po to, żeby nabić zegar. Nie, skróciłem do maksimum. Według mnie można ten film było jeszcze uciąć, bo fabuła trochę się wlecze. Niby cały czas coś się dzieje, niby mamy jakieś postacie, niby wszystko ma ręce i nogi, ale jest taki niedosyt na zasadzie, to nie jest to, co tygryski lubią najbardziej. Kilka istotnych postaci, które się pojawiają, to m.in. Francis Barrison, a także pojawia się policjant grany w tym filmie. Jest to Mulligan, oficer Mulligan. On rzeczywiście jest no, głównym policjantem w tymże filmie. To naprawdę on jest ważny w uniwersum Venoma, można by tak powiedzieć, o komiksowym oczywiście uniwersum Venoma, bo jak już mówiłem wcześniej, ciężko powiedzieć, żeby dwa filmy to było uniwersum. No ja wiem, że on pojawił się w trzecim Spider-Manie razem z Piaskunem, ale to spuśćmy story na
Te spory i pomówmy o Batorym.
dalej lecimy. Więc rzeczywiście tutaj tak jest. I miałem zagwozdkę, przyznam szczerze, bo film mi się wydaje, że jest lepszy niż jedynka. Twórcy tak, bo oczywiście wiadomo, że nowy reżyser, ale producenci cały czas mniej więcej są ci sami. Autor muzyki to już jest jego bodajże piąty film w Marvelu, więc też jak najbardziej ogarnia temat, że mieli pojęcie, wiedzą dokładnie, w którą stronę chcą podążyć, jak ma się rozwijać Venom, jak ma się rozwijać jego świat, ale czegoś mi brakowało. Dlatego niestety tylko i wyłącznie daję siódemeczkę temu filmowi, bo niby jest wszystko fajnie, technicznie, czego się nie spodziewałem, że będzie inaczej, jest fajnie, aktorsko jest również, bo rzeczywiście Woody Harrelson jako ten psychol, tak naprawdę jako Cletus Kasady, oj, ale Woody już nieraz mnie przyzwyczaił, czy to na przykład Urodzeni Mordercy, czy jakiekolwiek inne filmy, Zombieland chociażby, czy Biali nie potrafią skakać i tak dalej, i tak dalej, rzeczywiście Igrzyska Śmierci, no to Woody Harrelson dobrym aktorem jest. No ale warstwa techniczna oraz warstwa aktorska to nie wszystko. Musi się zgadzać jeszcze fabuła, musi być oczywiście klimat i wszystko, a tego tutaj niestety zabrakło, więc wydaje mi się, że cały czas Tak, Venom, a właściwie Carnage komiksowy, dużo lepiej się ma niż ten Carnage filmowy. Oczywiście jest scena po napisach. Scena, która wnosi bardzo, bardzo dużo do uniwersum, do świata Venoma. Nie powiem, co wnosi. Nie powiem, co wnosi. Inaczej, jeżeli chcesz wiedzieć, bo tutaj nie będę zdradzał, jeżeli chcesz wiedzieć, zostań po napisach. Jak najbardziej. Po napisach opowiem o scenie po napisach.
Co?
Czy jakoś tak. Więc dokładnie, dokładnie wiesz. Scena po napisach jest bardzo ważna, jest istotna, więcej na ten temat nic powiedzieć nie mogę. Ale jeżeli Tobie podoba się ta recenzja, to udostępnij ją na swoich mediach społecznościowych właśnie teraz. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo i oczywiście, że tak. Przy okazji kolejnej recenzji widzimy się za tydzień. Cześć! Jesteś jeszcze. Bardzo dobrze. Scena po napisach. Otóż Eddie siedzi w jakimś hotelu, ogląda tam jakąś hiszpańską wersję Modna, Sukces czy innej M jak miłość, wiesz, za chwilę Rysiek oślepnie, a ta Hanka wpadnie w kartony, cokolwiek. No i gadają sobie, no i Venom mówi, że słuchaj, te wszystkie rzeczy to ja potrafię dużo więcej, jak chcesz, to ci pokażę, bo tysiące lat, rzeczywiście wielu, wielu gospodarzy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, jak najbardziej. I nagle mamy, umówmy się, że trzęsienie ziemi, światło i znajdują się panowie w innym pokoju. Było noc, jest dzień, dokładnie kumasz, o co chodzi. Venom, ej, to nie ja, to nie ja. I nagle w telewizji zamiast tej Brazyliany jest J. Jonah Jameson, który mówi, że Peter Parker to jest właśnie Spider-Man. On zabił Mysterio, czyli znajdujemy się przy okazji końca poprzedniego filmu. Venom został w jakiś tajemniczy, razem z Eddie Brockiem, w tajemniczy sposób przetransportowani ze swojego, że tak powiem, uniwersum czasu do MCU. Tak, oczywiście to wszystko tłumaczy, ponieważ można by się zastanawiać, zaraz sekundkę, ale przecież cała akcja filmu się rozgrywa w San Francisco, czemu tam nie mamy Ant-Mana, Wasp, Shang-Chi, czyli superbohaterów Marvela w San Francisco? No nie mamy, ponieważ to było inne uniwersum, jako tako. Więc w tym momencie jest Venom, jest dokolportowany, no i pojawia się ten Spider-Man i on tak <laughs> bardzo mu się podoba, on go chce i on zaczyna ekran lizać i w ogóle i o to chodzi. Za tym wszystkim, no łatwo się domyślić, nie stoi Doktor Strange, bo to jeszcze w tym momencie nie rzucił tego zaklęcia, bo dopiero się dowiedzieliśmy. Ja mam swoją teorię i moja teoria jest taka, że za tym stoi Madame Web. Jeżeli znasz komiksy, jeżeli czytujesz sobie, to dokładnie wiesz, kim jest ta pani. Jeżeli inaczej myślisz, napisz mi w komentarzu, jaka jest twoja optyka na ten temat. Więc w tym momencie od kolejnego filmu mamy już jak najbardziej Venoma w MCU. Reżyser potwierdził, że spotkają się w trzecim Venomie ze Spider-Manem, więc będzie rzeczywiście ciekawie. Dodatkowo będzie jeszcze inny symbiont. Jeżeli obejrzałaś już rzeczywiście Venom Let There Be Carnage, to już w tym momencie wiesz, kto będzie tym, bo jest rzeczywiście, jak przypatrzysz się uważnie, dokładnie widać, kto będzie tym symbiotem i bardzo mnie to cieszy. Także to była scena po napisach, więc co? Łapa w górę, dziękuję bardzo, widzimy się za tydzień. Cześć!